W 1984 roku Karate Kid dostarczył śmiechu odwagi i jednych z najbardziej kultowych ciosów w historii kina. Jednak 40 lat później losy wielu aktorów potoczyły się w znacznie mroczniejszym kierunku. Niektórzy walczyli z rakiem do ostatniego tchnienia. Niektórzy ludzie umierali na planie. Inni umierali niezauważeni przez wiele dni. Dziś przyjrzymy się członkom obsady, którzy odeszli przedwcześnie i ich poruszającym historiom, których nigdy nie zdążyli opowiedzieć. Ralph Macchio jako Daniel LaRusso. Ralph Macchio urodził się 4 listopada 1961 roku w Huntington w stanie Nowy Jork. W wieku 22 lata zagrał Daniela LaRusso, młodego mężczyznę z biednej rodziny, który uczy się dyscypliny, pokory i odwagi od pana Miyagi w filmie Karate Kid z 1984 roku. Rola ta uczyniła z niego jednego z najbardziej uwielbianych młodych bohaterów lat 80. i kulturową ikonę wytrwałości. Choć świat postrzegał go jako obiecującego chłopaka z Resedy Macchio. Przez lata po cichu zmagał się z ograniczeniami, jakie narzucała mu sława. Małżeństwo z Phyllis Fierro w 1987 roku przyniosło mu stabilizację, ale presja Hollywoodu wciąż wkradała się w ich życie rodzinne. Frustracja związana ze stereotypami po Karate Kidzie doprowadziła go do długich okresów bezrobocia, co w latach 90. doprowadziło go na skraj całkowitego porzucenia aktorstwa. Jednocześnie śmierć starszego brata rzuciła długi, emocjonalny cień, czyniąc życie rodzinne kruchym i często uciążliwym. Pomimo presji Phyllis pozostała jego niezachwianym wsparciem, mimo że ich wspólne poświęcenia były realne. Macchio podejmował się okazjonalnych ról, licząc na powrót obciążony problemami finansowymi i obawami, że nigdy nie uwolni się od wizerunku Daniela LaRusso. Ta niepewność została złagodzona dopiero gdy w 1992 roku zdobył uznanie za rolę w filmie Mój kuzyn Winy, co udowodniło, że nadal może odnosić sukcesy poza karate. Jednak emocjonalny zamęt trwał aż do wieku średniego, kształtując jego podejście do późniejszych ról, w tym do powrotu do Cobra Kai. Ralph Macchio ma dziś 64 lata i nadal gra i pisze, świętując odrodzenie swojej kariery gwiazdą na hollywoodzkiej Alei Gwiazd w 2024 roku. Z majątkiem netto szacowanym na około 8 milionów dolarów nadal aktywnie angażuje się w film, telewizję i działalność filantropijną, zachowując skromność, która charakteryzowała młodego mężczyznę, który wkroczył na scenę ponad 4 dekady temu.
Pat Morita jako pan Miyagi. Pat Morita urodził się 28 czerwca 1932 roku w Ailton w Kalifornii. W wieku 52 lata zagrał pana Miyagi, cichego, mądrego nauczyciela o łagodnej sile, który ukształtował całe serce postaci Karate Kida w filmie z 1984 roku. Jego spokojna postawa na ekranie stała się symbolem dyscypliny, współczucia i cichej odporności, wyznaczając punkt zwrotny w jego długim i złożonym życiu. Ale za tym spokojnym uśmiechem kryje się mężczyzna, który przez lata zmagał się z emocjonalnymi zawirowaniami. Jego małżeństwo z Kathleen Yamachi rozpadło się, gdy alkoholizm go pochłonął, tworząc błędne koło kłótni, poczucia winy i stresu finansowego, z którego nie mógł się wydostać. Mając nadzieję na nowy początek, poślubił Yukie Kitaharę, ale blizny z przeszłości wciąż go prześladują. Nawet gdy jego kariera nabrała rozpędu, a następnie eksplodowała rolą w filmie Karate Kid, Morita czuł się uwięziony przez stereotypy, które ograniczały jego talent do jednego komediowego formatu. Ta frustracja odbiła się na jego życiu osobistym, pogłębiając rozłam w drugim małżeństwie. Wraz z nasilaniem się problemów emocjonalnych, jego zdrowie zaczęło się odbijać na zdrowiu. Lata alkoholizmu stopniowo niszczyły jego nerki, a nawracające infekcje sprawiały, że każdy dzień był coraz bardziej wyczerpujący. Zanim w końcu odnalazł stabilizację z Evelyn Guerrero, swoją trzecią żoną, jego zdrowie zaczęło się już pogarszać. Pomimo sukcesu projektów takich jak Mulan, musiał zmagać się z chorobą za kulisami, przezwyciężając ból, aby móc kontynuować pracę, ponieważ zwolnienie tempa oznaczało rezygnację. Niestety Pat Morita zmarł 24 listopada 2005 roku w swoim domu w Las Vegas w wieku 73 lat z powodu niewydolności nerek spowodowanej nawracającą infekcją. Został skremowany w Palm Green Valley, pozostawiając po sobie trwały ślad po ostatnich kruchych latach swojego życia. W chwili śmierci jego majątek netto szacowano na około 5 milionów dolarów. Martin Kove jako John Kreese. Martin Kove urodził się 6 marca 1946 roku w Brooklynie w Nowym Jorku. W wieku 38 lat zagrał Johna Kreese'a, groźnego mistrza sztuk walki z Cobra Kai, którego zakon bez litości stał się jedną z kultowych kwestii w filmie Karate Kid z 1984 roku. Dzięki jednej roli zapisał się w historii kina jako uosobienie surowej dyscypliny i bezwzględnej determinacji.
Jednak mężczyzna wcielający się w postać Chrisa toczył zupełnie inną walkę. Jego 20-letnie małżeństwo z Vivian Kove rozpadało się z powodu sporów finansowych i rosnącego ciężaru wychowywania bliźniąt, kiedy jego kariera stanęła w miejscu po trzeciej części Karate Kid, presja narastała, a napięcia rodzinne stawały się nie do zniesienia. Kiedy jego małżeństwo ostatecznie się rozpadło, trauma emocjonalna ukształtowała sposób, w jaki radził sobie z życiem i karierą. W kolejnych latach zawirowania w jego rodzinie wyraźnie odzwierciedlały negatywny wpływ pracy na jego zdrowie. Podczas intensywnych zdjęć do filmu Rambo – Pierwsza krew 2 wielokrotnie złamał nos, co doprowadziło do przewlekłych problemów z oddychaniem i kosztownych operacji. W latach 90., gdy role stały się rzadkością, rosnące koszty leczenia i malejące możliwości zmusiły go do trenowania sztuk walki, aby zarobić na życie. W 2025 roku Martin Kove, 79-latek wciąż trzymający się roli, która przyniosła mu sławę, powraca jako Chris w filmie Cobra Kai. Mieszka na 12-akrowym ranczu w Tennessee, poświęcając czas medytacji, ćwiczeniom karate, jeździe konnej i dbaniu o własną markę. Cygar. The Prodigal Son. Jego majątek netto głównie dzięki powrotowi do roli w serialu Cobra Kai szacuje się na około 2 miliony dolarów. Randy Heller jako Lucille LaRusso. Randy Heller urodził się 10 czerwca 1947 roku w Brooklynie w Nowym Jorku. W wieku 37 lat Heller zagrała Lucille LaRusso, ciepłą, wytrwałą, samotną matkę, której wiara i optymizm pomogły Danielowi w jego drodze w filmie Karate Kid z 1984 roku. Jej rola wniosła do filmu równowagę emocjonalną, czyniąc Lucille jedną z najbardziej pamiętnych postaci matek dekady. Jednak jej życie osobiste naznaczone było stratami z dzieciństwa. Śmierć obojga rodziców pogrążyła ją w depresji i zmusiła do porzucenia kariery scenicznej, podejmując się dorywczych prac, by utrzymać siebie i rodzinę. Próbując odbudować swoje życie, Heller zmagała się z inną presją w Hollywood. Ciągle obsadzano ją w drugoplanowych rolach komediowych, co wykluczało ją z głównych ról i podkopywało jej pewność siebie. Nawet po wcześniejszym sukcesie z operą mydlaną rozważała całkowite odejście z branży rozrywkowej po serii porażek na Broadwayu, które wyczerpały ją emocjonalnie.
Małżeństwo przyniosło jej zarówno pocieszenie, jak i wyzwania. Heller wyszła za mąż za Jeffreya Westa w 1999 98 roku, ale napięty grafik aktorski i niepewność zawodowa stworzyły między nimi na tyle duży dystans, że w 2005 roku doszło do tymczasowego rozstania. Choć ostatecznie się pogodzili, napięcie odbiło się negatywnie na jej zdrowiu psychicznym, pogłębiając lęki z wiekiem. Nadal zmagała się z tymi trudnościami, grając rolę w serialu Bulworth i zdobywając nominację do nagrody Emmy za rolę w Mad Men, jednocześnie zmagając się z problemami układu krążenia, które stopniowo ograniczały jej szanse na sukces. Randee Heller ma dziś 78 lat i nadal jest aktywna w telewizji, często występując w rolach wymagających od niej głębokiego zaangażowania emocjonalnego. Szacuje się, że jej majątek netto w 2025 roku wyniesie 1,5 miliona dolarów zgromadzonych przez dziesięciolecia aktorstwa i aktorstwa głosowego. Pat Johnson jako sędzia. Pat E. Johnson urodził się 31 grudnia 1939 roku w Niagara Falls w stanie Nowy Jork. W wieku 44 lata wystąpił w filmie Karate Kid z 1984 roku jako sędzia na turnieju All Valley Tournament, a także był choreografem głównych scen akcji w tym filmie. Jego gra aktorska stanowiła połączenie dyscypliny i autorytetu, kształtując ducha filmu. Mimo precyzji i profesjonalizmu, jakie Johnson wniósł do filmu, jego małżeństwo z Sue Birkland Felix przez lata zmagało się z prywatnymi napięciami. Wymogi związane z treningiem sztuk walki, długie godziny nauki i ciągłe podróże pogłębiały rozdźwięk między nimi, zmuszając Johnsona do wyboru między troską o rodzinę a byciem obecnym w ich codziennym życiu. Presja wzrosła, gdy obrażenia odniesione podczas kręcenia filmu Dragon Rising spowodowały uporczywy ból. Zakłóciły jego karierę nauczycielską, doprowadziły do niestabilności finansowej, co dodatkowo nadwyrężyło ich związek. Ciężar emocjonalny utrudniał mu koncentrację na dużych projektach, takich jak Karate Kid III, gdzie z trudem godził zobowiązania rodzinne z hollywoodzkimi oczekiwaniami. Z biegiem lat małżeństwo pozostawało silne, ale nie obyło się bez blizn. Przewlekły ból zmusił Johnsona do poddania się licznym operacjom, co uniemożliwiło mu przebywanie poza domem przez dłuższy czas i zaostrzyło istniejące napięcia między nim a żoną. Nieporozumienia z Chuckiem Norrisem dotyczące decyzji artystycznych dodatkowo skomplikowały sytuację, kosztując go utratę ról i niszcząc zawodową relację, na której tak bardzo polegał. Połączenie napięć małżeńskich, niepowodzeń zawodowych i fizycznych skutków wcześniejszej pracy kaskadera doprowadziło ostatecznie do pogorszenia stanu zdrowia, w tym powikłań sercowo-naczyniowych. Niestety Pat Johnson zmarł.
5 listopada 2023 roku w Los Angeles w wieku 83 lata z przyczyn naturalnych. Ostatnie lata życia spędził w spokoju z rodziną z dala od stresującego świata, który ukształtował jego życie. W chwili śmierci jego majątek netto szacowano na około 800 dolarów zarobionych przez dekady choreografii, nauczania i filmowania. Elizabeth Shue jako Ali Mills. Elizabeth Shue urodziła się 6 października 1963 roku w Wilmington w stanie Delaware. W wieku 20 lat zagrała Ali Mills inteligentną, pewną siebie cheerleaderkę, która staje się pierwszą miłością Daniela LaRusso w filmie Karate Kid z 1984 roku. Jej naturalny urok dodał ciepła tej historii i sprawił, że Ali stała się niezapomnianą częścią filmu. Jednak za rosnącą hollywoodzką sławą Shue nosiła w sobie rany, które ukształtowały jej dorosłe życie. Nagła śmierć jej brata Williama w 1988 roku zdruzgotała ją, pogrążając w głębokim żalu, który zmusił ją do przerwania kariery i wycofania się z życia publicznego. Tragedia pogrążyła ją w długich, mrocznych dniach, podczas gdy wciąż starała się spędzać czas z rodziną. A obciążenie psychiczne wpłynęło na jej pewność siebie w pracy. Choć po okresie pracy jako niania przyjmowała mniejsze role, często zastanawiała się, czy nadal pasuje do branży, stopniowo budując swoją pozycję. Małżeństwo z reżyserem Davisem Guggenheimem w 1994 roku przyniosło jej stabilizację. Jednak nawet ten trwały związek został wystawiony na próbę, gdy plotki z Hollywood na krótko przyćmiły ich życie rodzinne. Shue przezwyciężyła emocjonalny zamęt, powracając do trudnych ról, wnosząc swój ból i niepewność do występów takich jak ten w filmie Zostawić Las Vegas z 1995 roku, za który otrzymała nominację do Oscara. W 2025 roku Elizabeth Shue ma 62 lata i nadal gra w filmach i telewizji, w tym w uznanej roli w serialu The Boys z majątkiem netto szacowanym na 20 milionów dolarów. Zbudowała karierę nie tylko na talencie, ale także na odporności psychicznej. Chad McQueen jako Dutch. Chad McQueen urodził się 28 grudnia 1960 roku w Los Angeles w Kalifornii. W wieku 23 lata. McQueen zagrał Dutcha, porywczego i bystrego wojownika Cobra Kai, którego intensywność pomogła ukształtować film Karate Kid z 1984 roku. Jego obecność na ekranie wydawała się naturalna, niemal odziedziczona, jakby jego dzikość i pewność siebie wynikały z życia wypełnionego szybkością, adrenaliną i presją.
Dorastanie jako syn Steve'a McQueena oznaczało odziedziczenie zarówno przywilejów, jak i presji. Jego krótkotrwałe małżeństwo z Sharon Stone w 1987 roku rozpadło się pod ciężarem uzależnienia i niestabilności emocjonalnej, której doświadczył, będąc dwudziestolatkiem. Rozpad małżeństwa otworzył długi, burzliwy rozdział, który nadal będzie go prześladował w późniejszych związkach z Jeannie Galbraith i Stacey Toten. Spory o opiekę nad dziećmi, sprzeczne oczekiwania i duchy z przeszłości wywołały emocjonalną burzę, która wpłynęła na wszystko, co próbował zbudować. Nawet w obiecujących okresach kariery aktorskiej w filmach takich jak Death Ring i Redline 3, zawirowania rodzinne wkrótce splotły się z fizycznymi konsekwencjami jego pasji do wyścigów. W 2006 roku wypadek na torze Daytona zmiażdżył mu kręgi, nogę i żebra, powodując częściowy paraliż i przewlekły ból, który nigdy w pełni nie ustąpił. Wypadek zmusił go do porzucenia kariery wyścigowej. Chociaż kontynuował pracę w mediach sportów motorowych, a później założył zespół McQueen Racing, ból fizyczny stopniowo ograniczał jego mobilność i ostatecznie osłabiał narządy wewnętrzne. Niestety, Chad McQueen zmarł 11 września 2024 roku na swoim ranczu w Palm Desert w Kalifornii. W wieku 63 lata po niewydolności wielonarządowej spowodowanej wieloletnim nieskutecznym leczeniem. 45 milionów dolarów zgromadzony dzięki aktorstwu, wyścigom i pracy producenckiej. William Bassett jako pan Mills. William Henry Bassett urodził się 28 grudnia 1935 roku w Evanston, w stanie Illinois. W wieku 48 lat Bassett zagrał pana Millsa, surową i autorytarną postać, która dodała napięcia do świata Daniela w filmie Karate Kid z 1984 roku. Choć jego czas ekranowy był ograniczony, wniósł silną obecność, która dodała filmowi autentyczności. W prawdziwym życiu życie Bassetta było naznaczone odpowiedzialnością i poświęceniem. W latach 70. regularnie grał poważne role drugoplanowe, co ograniczało jego dochody i czyniło karierę niestabilną. Aby utrzymać rodzinę, zajął się dubbingiem reklam, co było decyzją podyktowaną nie artystyczną pasją, lecz koniecznością finansową. Presja związana z utrzymaniem rodziny wzrosła, gdy jego żona Patricia Ann Dorsey zaczęła mieć poważne problemy zdrowotne, zmuszając Bassetta do dzielenia czasu między plany filmowe a opiekę nad rodziną.
Ich małżeństwo, choć długotrwałe, nie obyło się bez trudności. Para wspólnie zmagała się z chorobami, rachunkami za leczenie i wyczerpaniem psychicznym, aż Patricia zmarła w 2010 roku po 48 latach małżeństwa. Jej śmierć pozostawiła Bassetta w stanie ogromnej samotności, zwłaszcza gdy dorastał i wciąż grał mniejsze role. Nawet gdy pojawił się w Płonącym wieżowcu i użyczył głosu w Metal Gear Solid, jego role niosły ze sobą ciężar mężczyzny, który połowę życia spędził troszcząc się o kobietę, którą kochał, ale której nie mógł uratować. William Bassett zmarł 9 lutego 2025 roku w Woodland Hills w Los Angeles w wieku 89 lat z przyczyn naturalnych. Pozostawił po sobie karierę obejmującą ponad 100 występów w filmach i telewizji, a także liczne role lektorskie doceniane przez pokolenia aktorów i fanów. W chwili śmierci jego majątek netto szacowano na około 1,2 miliona dolarów, co świadczy o długiej i pełnej poświęcenia karierze zbudowanej na wytrwałości, poświęceniu i dyskretnym profesjonalizmie. William Zabka i Johnny Lawrence. William Zabka urodził się 20 października 1965 roku w Nowym Jorku. W wieku 18 lat zagrał Johnny'ego Lawrence'a, agresywnego mistrza Cobra Kai i rywala Daniela LaRusso w filmie Karate Kid z 1984 roku. Rola ta uczyniła go jednym z najbardziej rozpoznawalnych nastoletnich złoczyńców dekady i twarzą karateków na ekranie. Ale za tym kultowym wizerunkiem krył się młody aktor, zmagający się z ciężarem bycia zaszufladkowanym. Jego pierwsze małżeństwo, zanim poznał Stacy Lynn Doss, po cichu rozpadło się z powodu presji finansowej, gdy w 1990 roku opuścił Hollywood, aby studiować reżyserię po latach frustracji związanej z etykietką czarnego charakteru. Ta porażka zmusiła go do podejmowania dorywczych prac, aby związać koniec z końcem, a frustracja tylko wzmocniła jego determinację do zmiany wizerunku. Nawet grając w filmach takich jak Powrót do szkoły z 1986 roku, nieustannie zastanawiał się, czy przemysł filmowy pozwoli mu kiedykolwiek wyjść poza ramy wizerunku, jaki postrzegał go świat. W miarę rozwoju kariery, rany emocjonalne z poprzedniego małżeństwa wciąż go prześladowały. To rozczarowanie wpływało na jego twórczość, zwłaszcza w latach, gdy próbował zbudować karierę reżyserską, tylko po to, by kolejne niezależne filmy ponosiły finansowe porażki. Niestabilność wywarła ogromny wpływ na jego związek ze Stacy, ale postanowili pozostać razem, wychowując dwójkę dzieci, podczas gdy on pracował nad odkryciem swojego artystycznego głosu.
Przełom nastąpił, gdy współprodukował serial Cobra Kai, w którym Johnny Lawrence został zinterpretowany na nowo jako złamany człowiek szukający odkupienia. W 2025 roku William Zabka, mający obecnie 60 lat i wciąż głęboko zaangażowany w świat rozrywki, kontynuuje grę w serialu, produkcję i reżyserię po 6 sezonach Cobra Kai. Dysponując majątkiem netto szacowanym na około 4 miliony dolarów, w końcu osiągnął cel, którego wcześniej uważał za niemożliwy do osiągnięcia. Rob Garrison, grający Tomiego, urodził się 23 stycznia 1960 roku w Wheeling, w zachodniej Virginii. W wieku 24 lata zagrał w filmie Karate Kid z 1984 roku, wcielając się w Tomiego, impulsywnego członka gangu Cobra Kai, znanego ze swojego słynnego określenia worek na zwłoki. Jego młodzieńcza energia sprawiła, że postać ta zapadła w pamięć pomimo niskiego wzrostu na ekranie. Po tej krótkiej chwili sławy życie Garrisona stopniowo się rozpadało. Decyzja o pozostaniu singlem oznaczała, że musiał zmierzyć się z własnymi problemami, a jego izolacja pogłębiła się po tym, jak obsadzono go w rolach czarnych charakterów. Utrata stałej pracy po Iron Eagle postawiła go w trudnej sytuacji finansowej, zmuszając do podejmowania się zleceń niezwiązanych z aktorstwem i pisania scenariuszy nocami w nadziei na odrodzenie kariery. Rozczarowanie stopniowo doprowadziło do chronicznej depresji ciężaru, który sprawiał, że każde przesłuchanie było dla niego nieustannym przypomnieniem o tym, czego nie osiągnął. Z czasem jego stan zdrowia się pogarszał. Stres związany z niestabilną karierą i wieloletnia walka z depresją odbiły się negatywnie na jego organizmie. Chociaż sporadycznie występował w serialach takich jak MacGyver, jego wyczerpanie emocjonalne pogłębiało się, prowadząc ostatecznie do coraz poważniejszych problemów z oddychaniem w późniejszych latach. Niestety Rob Garrison zmarł 27 września 2019 roku w wieku 59 lat po miesiącu spędzonym w szpitalu z powodu powikłań nerkowych i wątrobowych związanych z długotrwałymi problemami zdrowotnymi. Jego majątek, szacowany w chwili śmierci, wynosił około 1 miliona dolarów, które stopniowo gromadził przez dekady, grając niewielkie role aktorskie i występując w teatrze.